Cześć! W dzisiejszym odcinku chcę Wam zaprezentować wyjątkowy samochód. Jest nim Porsche Cayenne z 2016 roku. Dla jednych Porsche z instalacją gazową może brzmieć jak kiepski żart, a dla innych będzie to głos rozsądku z uwagi na dużą pojemność silnika. Jeżeli jesteście ciekawi, jak prezentuje się ten model właśnie z zamontowanym LPG na pokładzie, zostańcie z nami do końca. Ferdynand Porsche, czyli założyciel marki Porsche, był konstruktorem z jednego z najbardziej znanych samochodów na świecie, czyli Volkswagena Beetle, a potocznie zwanego Garbusem. W latach 30. XX wieku właśnie stworzył samochód dla ludu. Porsche Cayenne po raz pierwszy pojawiło się w 2002 roku. Prezentowany model jest drugą generacją, natomiast trzecia generacja zadebiutowała w 2017 roku. Na pierwszy rzut oka samochód wygląda bardzo masywnie, muskularnie, ale jednocześnie ma takie sportowe zacięcie, do czego zdążyła nas przyzwyczaić marka Porsche. Charakterystyczne reflektory, cały samochód jest w kolorze czarnym, więc bardzo elegancko się prezentuje. No naprawdę kawał świetnej fury. I jeżeli chodzi o jednostkę napędową, jest tutaj naprawdę czym pojeździć i zaraz z miłą chęcią Wam ją zaprezentuję. No i nadszedł ten czas, żeby Wam pokazać jednostkę napędową. Oczywiście maska otwiera się na siłownikach, jak to samochód klasy premium. I tutaj serce pojazdu, czyli jednostka z wtryskiem bezpośrednim oraz turbodoładowaniem. Jest to silnik ośmiocylindrowy o pojemności 4,8 litra, który generuje moc, uwaga, 520 koni mechanicznych. Już nie mogę się doczekać, aż zajmę miejsce za kierownicą tego luksusowego SUV-a. No i co mogę dodać? Jeżeli chodzi o zabudowaną instalację gazową, zwróćcie uwagę, że tutaj nic, absolutnie nic nie widać. Wszystko jest poukrywane, aby po prostu ten samochód wyglądał jak w oryginale, więc w żaden sposób tej instalacji gazowej tutaj nie będziecie w stanie dostrzec. Nie wspomniałem Wam, że na froncie dominuje taki grill, który ma 3 wloty powietrza. Również jest to bardzo fajnie wyeksponowane tutaj z przodu. 21-calowe felgi, czyli można powiedzieć bardzo duże. Jest tutaj ogromny prześwit, jak to na SUV-a przystało. No i teraz dochodzimy do kolejnego miejsca, jakim jest wlew do tankowania gazu. Nie ma tutaj zbyt dużo miejsca pod klapką, więc Nie ma możliwości, aby zabudować pełne złącze, natomiast po prostu podczas tankowania należy użyć adaptera, wkręcić go w to miejsce, no i wtedy będziecie mogli już tankować dwukrotnie tańsze paliwo, a uwierzcie mi, ten samochód swoje potrafi połknąć, że tak powiem, bo nie należy raczej do oszczędnych już sama pojemność jednostki napędowej oraz moc, no 520 koni, więc przypuszczam, że tutaj kilkanaście litrów na 100 km, choć o spalaniu powiem nieco później. Tył pojazdu, czarny napis Porsche, 4 rury wydechowe, taki delikatny spoiler. No i patrzymy teraz do przestrzeni bagażowej. Klapa w prądzie. No i mamy przestrzeń bagażową w pełnej okazałości, 620 litrów pojemności, to całkiem, całkiem sporo. Myślę, że bez problemu będziecie w stanie się tutaj zapakować, czy to na wakacje, czy na jakieś bardzo duże zakupy. Jeżeli chodzi natomiast o próg załadunku, a właściwie jego brak, bo nie jest on tutaj obecny z powodu zabudowanego zbiornika w miejscu na koło zapasowe. Już Wam pokazuję, ten zbiornik jest właśnie zabudowany w tym miejscu. Jego całkowita pojemność to 63 litry, natomiast z uwagi na 80% stopień napełnienia klient będzie mógł zatankować nieco ponad 50 litrów gazu, czyli całkiem, całkiem sporo. Tak to się prezentuje. No i instalacja gazowa w bohaterze dzisiejszego odcinka została już wstępnie omówiona, więc pora na ten mój ulubiony moment zająć miejsce za kierownicą i po prostu udać się na przejażdżkę dzisiejszym bohaterem odcinka Porsche Cayenne. No i przyznam szczerze, że nie dziwię się, że Porsche jest ikoną luksusu, bo naprawdę tym samochodem jeździ się naprawdę kapitalnie. Jest bardzo wygodne, skórzane fotele w bardzo takim fajnym brązowym kolorze. Będzie również praktyczny, bo doskonale wiecie, jak to jest z jasną tapicerką. No i wnętrze, mimo że jest już to 9-letni samochód, to naprawdę świetnie się trzyma. Widać, że materiały użyte tutaj są naprawdę górna półka. Multum zegarów, no bo mamy tutaj aż 5. Centralny pokazuje nam obroty. Dodatkowo mamy jeszcze oczywiście prędkościomierz. Mamy również taki kolorowy wyświetlacz, który jest również takim dodatkowym ekranem inforozrywki. Mamy również oczywiście poziom paliwa.
Temperaturę oleju. No bardzo fajnie się to prezentuje. Przyznam szczerze, że po raz pierwszy widzę aż tak dużo zegarów, więc bardzo ciekawie to wygląda. Mamy również zegar analogowy, duży ekran inforozrywki, multum przycisków. Pierwszy raz jadę tym samochodem, więc mógłbym się tutaj trochę pogubić, ale plus, że są one fizyczne, więc w każdej chwili w łatwy sposób, gdy już ktoś więcej jeździ tym samochodem, no to będzie mógł, że tak powiem, na czuja wybrać opcję, która po prostu go interesuje. Automatyczna skrzynia biegów, napęd na 4 koła, no czego ten samochód nie ma. Moim zdaniem świetny wybór. Na pewno będzie to samochód, który w użytkowaniu na benzynie raczej będzie po kieszeni mocno, że tak powiem, szarpał właściciela. Natomiast po to jest instalacja gazowa zabudowana w tym modelu, aby te koszty wydatków na paliwo zredukować. 4,8 litra pojemności, 520 koni mechanicznych mocy, więc tutaj o ekodrivingu nie będziemy w ogóle rozmawiać, bo no to nie ten typ samochodu. Myślę, że 15-16 litrów na 100 km ten samochód będzie pobierał benzynę, więc to jest to naprawdę dużo. Dzisiaj, gdy nagrywamy ten materiał, jest wrzesień 2025 roku. No to koszt pokonania 100 km tym samochodem na benzynie to będzie około 100 zł. Natomiast w przypadku instalacji gazowej mamy tutaj wtrysk bezpośredni, więc 85% pobieranego paliwa to będzie gaz, a 10 do 15% to będzie benzyna w celu dotrysku. No, przyjmijmy, że ten samochód spala około 16 litrów gazu razy 2,50, bo taka jest teraz cena gazu, oczywiście w zaokrągleniu. No to mamy około 40 zł za gaz plus kilka litrów benzyny w celu dotrysku, myślę, że około 2-3 litry. No to nieco ponad 50 zł będzie nas kosztowało 100 km, więc oszczędzamy aż 50 zł na każdych 100 km. Na 1000 km będzie to 500 zł, a po pokonaniu dystansu 10 tysięcy km będzie już to 5000 zł. Ten samochód ma 174 tysiące przebiegu, więc 100 tysięcy przebiegu, no to mamy 50 tysięcy złotych oszczędności. No to już myślę, że przy takim przebiegu, jak ktoś by pokonał na instalacji gazowej, to ten samochód już można powiedzieć niemalże byłby w całości spłacony, a instalacja gazowa to już chyba z 10 razy by się zwróciła, więc jeżeli ktoś dużo jeździ, nawet mało takim samochodem tak naprawdę, to a będzie go długo trzymał, no to Po jakimś okresie czasu po prostu ta instalacja gazowa się zamortyzuje. Kusi mnie teraz, mamy taki prosty kawałek drogi, żeby sprawdzić przyspieszenie, te 520 koni mechanicznych mocy za wszystkie drgania z góry. Przepraszam. I to jest prawdziwa motoryzacja. 4,8 litra, 520 koni mechanicznych. Naprawdę ten samochód dosłownie płynie po drodze. Świetne wrażenia z jazdy. Czego chcieć więcej? Zatem pan Rafał, który przyjechał do nas z województwa podlaskiego, oczywiście serdeczne pozdrowienia. Oprócz tego, że będzie podróżował za połowę ceny, otrzyma również naszą 5-letnią gwarancję z limitem aż 150 tysięcy kilometrów. W Automixie zamontowaliśmy kilkadziesiąt tysięcy instalacji gazowych do ogromnej liczby modeli samochodów, więc naprawdę, zresztą możecie to zobaczyć nawet na naszym kanale YouTube po naszych realizacjach. Montujemy instalacje gazowe naprawdę do ludzi z różnych części Polski, a nawet mamy za sobą zagraniczne realizacje. Montowaliśmy już często w samochodach, na przykład u naszych południowych sąsiadów, czyli Czech. Zdarzało się, że ktoś przyjechał z Austrii, z Niemiec, nawet z Rumunii. Jeden pan przyjechał Lexusem, więc naprawdę mamy ogromne doświadczenie i w naszym warsztacie mamy taki podział prac, aby po prostu wykwalifikowani pracownicy mogli zająć się poszczególnymi zadaniami, takimi jak na przykład montaż zbiorników, montaż instalacji gazowych pod maską, montaż elektroniki, programowanie. Jest tego naprawdę sporo. Każdy na końcu podpisuje się na liście kontrolnej, co jest gwarancją wysokiej jakości. Chciałbym Wam jeszcze zaprezentować, jak samochód przełącza się między paliwami, bo jedziemy teraz na zasilaniu gazem, ale już instalację gazową wyłączamy. A teraz już została z powrotem uruchomiona. Widzę to po diodkach, które świecą się teraz ciągłym światłem, a także po kliknięciu elektrozaworu. Więc teraz mam pewność, że instalacja gazowa działa. I teraz jeszcze chciałbym Wam na koniec zaprezentować tryb Sport Plus. No, rzeczywiście samochód jest bardziej żwawy, da się to odczuć. Mamy teraz taką deszczową pogodę, więc chcemy ten samochód oddać klientowi w całości. Nie będziemy go tu piłować, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że naprawdę daje radę. Tymczasem ja dziękuję Wam za uwagę. Myślę, że temat Porsche Cayenne został wyczerpany. No Porsche, kawał historii, wyścigi Le Mans wielokrotnie zostały wygrywane właśnie przez tą markę.
Można powiedzieć ikona motoryzacji. Ja cieszę się, że mogłem tym samochodem pokonać chociaż trochę tych kilometrów i zapraszam Was do zasubskrybowania kanału oraz zostawienia motywującej łapki w górę. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!